Zaczynamy. Dzień dobry. Dzień dobry Państwu. Otwieram obrady 10. uroczystej sesji Rady Gminy Gdów. Na podstawie listy obecności stwierdzam prawomocność naszych obrad i podejmowanych uchwał. Informuję Państwa także, że nasze obrady są transmitowane i odtwarzane za pomocą środków technicznych. Witam Państwa radnych, witam Pana Wójta, który jest wnioskodawcą dzisiejszej sesji, inicjatorem tego wydarzenia. Pana wójta Zbigniewa Wojasa, witam pana wicewójta Grzegorza Piętaka, witam panią skarbnik Katarzynę Lisowską, panią sekretarz Bożenę Malarczyk, panią kierownik i gości. Szanowni Państwo, porządek naszych obrad przedstawia się następująco. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji. Punkt drugi. Przedstawienie porządku obrad sesji. Punkt trzeci. Przedstawienie sylwetki kandydata do tytułu Honorowego Obywatela Gminy Gdów. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie nadania Włodzimierzowi Wowie-Brodeckiemu tytułu Honorowego Obywatela Gminy Gdów. Punkt piąty. Zakończenie obrad. Ponieważ jest to sesja uroczysta, wyjątkowa, więc przebieg też jest wyjątkowy i tutaj w imieniu pana wójta sylwetkę kandydata do tytułu Honorowego Obywatela Gminy Gdów przedstawi pani kierownik referatu współpracy komunikacji społecznej i promocji, pani Edyta Trojańska-Urbańczyk.
Ale zanim jeszcze Edyta powie parę słów, chciałbym to, co tutaj pan radny Bandura się pytał.
Przedstawienie, zanim jeszcze, bardzo proszę.
To jest po raz trzeci nadajemy tytuł honorowego obywatela gminy Gdów osobie, która no, będzie przedstawiona tutaj za chwilkę, ta postać będzie przedstawiona przez panią Edytę, ale do tej pory jako pierwszy był utytułowany jako honorowy obywatel gminy Gdów ksiądz kardynał Franciszek Macharski. Także jako pierwszy, z tego względu, że wtedy on bardzo dużo nam pomógł przy zamianie działek pod budowę gimnazjum w Gdowie, to dzięki niemu ta zamiana gruntów kościelnych na grunty gminne została też załatwiona. No i też w innych jeszcze tam różnych sytuacjach nam pomagał. I wtedy uchwałą Rady Gminy zdecydowaliśmy, że nadamy jako pierwszemu tytuł honorowego obywatela gminy Gdów kardynałowi, a jako drugi Andrzej Zieliński, który urodził się tutaj na terenie naszej gminy w Młynie, tu na ulicy Młyńskiej. No i znany jako wokalista, autor wielu piosenek, współtwórca zespołu Skaldów. Także tutaj związany z tym miejscem, no i też jako osoba, która promuje naszą ziemię gdowską, została utytułowana. No i teraz mamy trzecią osobę, którą chcemy wyróżnić tytułem honorowego obywatela gminy Gdów, pana Woda, pułkownika Wowę Brodeckiego, a przybliży postać pani Edyta. Bardzo proszę.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, w imieniu wnioskodawcy wójta gminy Gdów mam zaszczyt przedstawić sylwetkę kandydata do tytułu Honorowego Obywatela Gminy Gdów. Pułkownik Włodzimierz Wowa-Brodecki urodził się 20 kwietnia 1942 roku w Uściługu Wołyńskim. Syn kawalerzysty Wołyńskiej Brygady Kawalerii, legendarny ułan, miłośnik koni, aktor i patriota. Odznaczony przez prezydenta Lecha Kaczyńskiego Krzyżem Oficerskim Orderu Odrodzenia Polski oraz licznymi medalami i wyróżnieniami, m.in. Srebrnym Krzyżem Zasługi w roku 2005, Medalem za Zasługi dla Kultury w Wojsku Polskim w roku 2022, odznaką Honoris Gratia w roku 2005 i Złotym Medalem Opiekuna Miejsc Pamięci Narodowej w roku 2005. Honorowy dowódca Krakowskiego Szwadronu Ułanów imienia Józefa Piłsudskiego, prezes Krakowskiego Klubu Jazdy Konnej, prezes Krakowskiego Środowiska 27. Wołyńskiej Dywizji Piechoty AK, prezes Małopolskiego Stowarzyszenia Miłośników Tradycji Mazurka Dąbrowskiego w Krakowie, sekretarz generalny Federacji Polskich Związków Obrońców Ojczyzny, członek Małopolskiej Rady Olimpijskiej w Krakowie. Od 1970 roku odbył ponad 40 patriotycznych, historycznych rajdów konnych, ułańskich, kawaleryjskich, szlakami bojowych polskich żołnierzy walczących na frontach i w walkach partyzanckich podczas II wojny światowej. Pierwszy wiódł śladami szlaku bojowego pierwszej samodzielnej brygady kawalerii, w której ojciec walczył pod koniec II wojny. Lublin, Chełm Lubelski, Warszawa, Bydgoszcz, Berlin. Potem co 5 lat odbywały się kolejne wyprawy. Do mapy miejsc, do których dotarł konno w ułańskim mundurze, dochodziły następne poza granicami kraju, aż do najważniejszego, do Monte Cassino. Przez dziesiątki lat konno przemierzył śladami historii tysiące kilometrów. W roku 1989 odbył pierwszy samotny rajd konny szlakiem walk pierwszej Brygady Pancernej generała Stanisława Maczka, który wiódł przez Berlin, Lwów, Antwerpię, Falaise, Paryż, Norymbergę i Pragę do Krakowa. Łącznie blisko 5500 kilometrów. Miłość do koni godzi z miłością do teatru. Przez 36 lat związany z Teatrem Ludowym w Krakowie. Wystąpił w kilkunastu filmach i serialach telewizyjnych, m.in. Klimen, Kanclerz, Żelazna Ręka. Można go zobaczyć w Liście Schindlera Stevena Spielberga i w Ogniem i Mieczem, gdzie wcielił się w postać pisarza Bogdana Chmielnickiego. Doczekał się również własnej biografii wydanej w 2009 roku autorstwa Ryszarda Cieszyńskiego pod tytułem Wowa Brodecki – Jeździec pamięci i zaszczytnego miejsca w antologii Legendy polskiego jeździectwa.
Związki Włodzimierza Wowy-Brodeckiego z ziemią gdowską mają długoletnią tradycję. W 1993 roku w związku ze zbliżającą się rocznicą dwustulecia Mazurka Dąbrowskiego i Polskiego Hymnu Narodowego powstała w Krakowie inicjatywa powołania oddziału Małopolskiego Stowarzyszenia Miłośników Tradycji Mazurka Dąbrowskiego. Podstawowym zadaniem, jakie stanęło przed nowo powstałym stowarzyszeniem, była odbudowa zniszczonego kopca generała Jana Henryka Dąbrowskiego w Pierzchowie. Z inicjatywy profesora Andrzeja Bielenina rozpoczęły się prace z udziałem gminy Gdów i Krakowskiego Okręgu Wojskowego, którego dowódca generał Zenon Bryk oddelegował do tych zadań ówczesny trzeci pułk saperów z Dębicy. Podczas uroczystości odsłonięcia kopca w czerwcu 1997 roku, po uroczystej mszy w obecności marszałka Senatu Adama Struzika, wojewody krakowskiego profesora Jacka Majchrowskiego, Kompanii Honorowej Orkiestry Wojska Polskiego, po odegraniu hymnu narodowego, apelu poległych, Włodzimierz Wowa-Brodecki złożył ziemię z pól bitewnych Polski i Europy pobraną w czasie konnych rajdów. Od tego czasu kopiec generała Jana Henryka Dąbrowskiego, twórcy Legionów Polskich we Włoszech, pełni rolę pomnika pamięci, historii i kultury narodowej, uczestniczy w przekazywaniu następnym pokoleniom idei Mazurka Dąbrowskiego. Na kopcu w Pierzchowie miały zakończenie coroczne rajdy konne pod tytułem Szlakiem Kopców i Pomników Pamięci Narodowej Ziemi Krakowsko-Wielickiej, organizowane z inicjatywy i przy udziale Włodzimierza Wowy-Brodeckiego, w których przez lata uczestniczyła miejscowa społeczność szkół. Przez wiele lat wspólnie ze świętej pamięci Heleną Wojtas, wieloletnią dyrektor Szkoły Podstawowej w Pierzchowie, niestrudzoną propagatorką pamięci generała Dąbrowskiego i hymnu, przygotowywali kolejne wydarzenia upamiętniające rocznice związane z postacią bohatera narodowego, a jednocześnie patrona tutejszej szkoły. Wspólnie dbali, by utworzona w 1993 roku Izba Pamięci Generała z każdym rokiem wzbogacała się o kolejne eksponaty, by przyciągała i zachęcała młodych do poznania bogatej historii Polski, ze szczególnym uwzględnieniem urodzonego w Pierzchowcu bohatera hymnu narodowego. Organizowali również w szkole popularno-naukowe sesje poświęcone generałowi. Włodzimierz Wowa-Brodecki przez wiele lat we współpracy z samorządem gminy Gdów aktywnie uczestniczy w wydarzeniach upamiętniających rocznice związane z postacią bohatera narodowego, między innymi uroczystości z okazji 250. rocznicy urodzin generała Dąbrowskiego w roku 2005, pikniku historycznym Pro Memoria z okazji 200. rocznicy śmierci generała oraz 100. rocznicy odzyskania niepodległości w 2018, spotkaniu Włoskie Ślady do ziemi bocheńskiej i gdowskiej w 80. rocznicę bitwy pod Monte Cassino z udziałem burmistrza Cassino z Włoch Enzo Salera, które odbyło się w Pierzchowie we wrześniu bieżącego roku.
Włodzimierz Wowa-Brodecki jako prezes Małopolskiego Stowarzyszenia Miłośników Tradycji Mazurka Dąbrowskiego oraz członek Komitetu Opieki nad Kopcem Generała Dąbrowskiego w Pierzchowie znany jest z wieloletniej współpracy ze Szkołą Podstawową imienia Generała Dąbrowskiego w Pierzchowie, z Kołem Gospodyń Wiejskich w Pierzchowie, Ochotniczą Strażą Pożarną w Pierzchowie oraz mieszkańcami wsi i ziemi gdowskiej. Zawsze zaangażowany w krzewienie wiedzy i tradycji o generale, zarówno wśród mieszkańców naszej gminy, ale i szeroko w Małopolsce i kraju. Jego życie, naznaczone miłością do ojczyzny, tradycji i historii, stało się też kanwą filmowego scenariusza pod roboczym tytułem Jeździec z przeszłości w reżyserii Tomasza Pawlukiewicza, który aktualnie powstaje przy wsparciu Filmoteki Małopolskiej. Biorąc pod uwagę wybitne zasługi Włodzimierza Wowy-Brodeckiego w krzewieniu patriotycznych postaw oraz działania promujące ziemię gdowską i jej bohatera, generała Dąbrowskiego w Polsce i poza jej granicami, aktywny udział w wydarzeniach patriotycznych i historycznych organizowanych w gminie Gdów, nadanie Włodzimierzowi Wowie-Brodeckiemu tytułu honorowego obywatela gminy Gdów jest ze wszech miar zasadne. Podpisano wójt gminy Gdów Zbigniew Lis.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa chce jeszcze zabrać głos? Bardzo proszę, radny Włodarczyk.
Ja bym chciał na wstępie tak podziękować za podjęcie takiej inicjatywy nadania pułkownikowi Włodzimierzowi Wowie-Brodeckiego tak zaszczytnego tytułu. Jego postawa wzorowego patrioty jest godna do naśladowania przez każdego z nas tutaj obecnych, jakże też mieszkańców gminy i całej Polski. Jego wkład w propagowanie pamięci o generale Janie Henryku Dąbrowskim, jakże nam bliskiego, bo to właśnie urodzonego na gdowskiej ziemi w Pierzchowcu, jest nieoceniony. Wowa jest żywym przykładem, że takie zachowanie podnosi w nas świadomość, rozpala ducha patriotyzmu i zachęca do wspierania dalszych działań wśród dzieci, młodzieży, jak i dorosłych. Dlatego też uważam, że podjęcie stosownej uchwały jest w pełni zasadne. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze chce coś dodać? Nie widzę. Zatem przystępujemy do...
Wstaniemy się.
Po głosowaniu, tak później odczytam uroczyście. Teraz przystąpimy do podjęcia uchwały w sprawie nadania Włodzimierzowi Wowie-Brodeckiemu tytułu honorowego obywatela gminy Gdów. Na podstawie artykułu 18 ustęp 2 punkt 14 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym Rada Gminy Gdów uchwala co następuje. Paragraf 1. Nadaje się Włodzimierzowi Wowie-Brodeckiemu tytuł honorowego obywatela gminy Gdów. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Gdów. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku.
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Uchwała została podjęta jednogłośnie, 14 głosami za, przy 14 obecnych na sesji. I teraz bardzo proszę Państwa o powstanie do uroczystego przeczytania tej uchwały. Uchwała nr 10/96/2024 Rady Gminy Gdów z dnia 28 listopada 2024 roku w sprawie nadania Włodzimierzowi Wowie-Brodeckiemu tytułu Honorowego Obywatela Gminy Gdów. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 14 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym Rada Gminy Gdów uchwala co następuje. Paragraf 1. Nadaje się Włodzimierzowi Wowie-Brodeckiemu tytuł Honorowego Obywatela Gminy Gdów. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi Gminy Gdów. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, w dniu jutrzejszym będą uroczystości z udziałem honorowego gościa w Centrum Kultury o godzinie 17. Na ręce z rąk Pana Wójta otrzymali Państwo zaproszenia na tę uroczystość. Serdecznie zapraszamy. Będzie to wielkie i zaszczytne wydarzenie dla mieszkańców i dla gminy Gdów.
Potwierdził obecność wojewoda, będzie pan starosta, będzie pani dyrektor z telewizji krakowskiej lokalnej, no i prawdopodobnie dojedzie premier jeszcze w trakcie. Także duże, duże, duże wydarzenie, bardzo duże wydarzenie. Także zapraszam, będzie okazja porozmawiania na różne tematy przy okazji.
Dziękujemy bardzo. Zapraszam.